Maj zacznie wracać do swojego naturalnego oblicza. Jutro słonecznie i cieplej, a tylko na północnym wschodzie możliwy symboliczny deszcz. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy na ogół pogodnie, chociaż na krańcach południowo-wschodnich może zdarzyć się zanikający deszcz. Nad ranem lokalne mgły, zwłaszcza na Pomorzu i Mazurach. Przy gruncie w wielu miejscach, głównie od Kaszub, Warmii, Mazur i Podlasia, przez Lubelszczyznę, regiony centralne, po Małopolskę i Górny Śląsk możliwe przygruntowe przymrozki do minus trzech stopni. W rejonach podgórskich może być jeszcze chłodniej. W ciągu dnia sporo słońca od Pomorza po województwa południowe. W innych rejonach chmur nieco więcej, ale słaby deszcz, niewykluczony na północnym wschodzie. W centrum i na południu przyjemnie osiemnaście dziewiętnaście stopni, na ziemi lubuskiej i Dolnym Śląsku nawet dwadzieścia jeden. Chwilami trochę silniejszy wiatr. Ciśnienie jeszcze rośnie, ale jutro zacznie spadać i w Warszawie barometry pokażą tysiąc trzy hektopaskale. W sobotę cieplej od szesnastu stopni w Suwałkach do dwudziestu dwóch we Wrocławiu. W kolejnych dniach chwilami deszczowo, a cieplej będzie w sobotę i niedzielę. Na zachodzie nawet powyżej dwudziestu stopni. Udanego popołudnia, do zobaczenia.